Dobra, dzień dobry. Niestety inne obowiązki szkolne nie pozwoliły wam mi się spotkać z wami tak jak planowałem osobiście, odpowiadać na wasze pytania i przeprowadzić tą lekcję ćwiczeniową, więc siłą rzeczy, no cóż, nie będzie to jeszcze lekcja ćwiczeniowa. Pokażę wam pewne zastosowania, na co macie zwracać uwagę, a ćwiczenia wykonamy sobie w późniejszym terminie. Więc na ostatniej lekcji, w cudzysłowie, zobaczyliście to wszystko dosyć pewnie poplątane. Wolałbym to robić zdecydowanie na żywo niż pisać to w ten sposób. Więc krótkie przypomnienie. Linia w układzie współrzędnych. Każda linia, oprócz jednej, o której sobie dzisiaj powiemy, linia prosta, jest, ma swój wzór, który nazywamy funkcją liniową. Trochę nie po polsku. Dobra, trudno. Wzór taki, wzór taki, jak widzicie, tutaj sobie go zaprezentowaliśmy, funkcji, wygląda następująco. Y równa się ax plus b, gdzie a i b są po prostu liczbami. Więc jeżeli widzimy taki wzór, to od razu powinniśmy interpretować, jest to wzór funkcji liniowej. Wykresem na pewno jest linia, która jest linią prostą. Tak samo tutaj to robiliśmy. Oraz w tej chwili możemy też zauważyć, spostrzegać, że niektóre ze wzorów od razu nie są, wykre-, nie są liniami prostymi. Czyli jeżeli zobaczymy taki wzór, gdzie x został podniesiony do kwadratu, w przyszłości będziemy mieć, to jest parabola. Na razie po prostu nie jest to funkcja liniowa. I tak jeszcze parę innych przypadków, takich jak trzy przez x, jeżeli będzie występować, czy jeden przez x, albo x do jakiejś wyższej potęgi niż dwa, czy pierwiastek z x i jeszcze mnóstwo innych przypadków. Na razie więc skupmy się na tym, co najważniejsze, jak wygląda przykład w funkcji liniowej. Czyli jeszcze raz, funkcja liniowa, dwie dowolne liczby, y równa się, tak jak jesteście przyzwyczajeni, czy f od x równa się, liczba stoi przy x plus jakaś liczba za x. Oczywiście dwie formy zapisu, y równa się, czy f od x równa się, to obojętne. Mamy więc y równa się trzy x minus jeden jest oczywiście funkcją liniową, gdzie liczba a jest to trzy, a liczba b minus jeden. I tak dalej. Przykład B. Y równa się pięć x plus cztery, czyli liczba a to piątka, b jest liczbą cztery. <clears throat> Dlaczego tak bardzo y, zwracam i tyle czasu y, uwagi waszej y, poświęcam tym liczbom? Bo one decydują o wszystkim, co się dzieje z linią. Y i x decyduje tylko o jednej rzeczy. Jesteśmy funkcją liniową. W takim układzie, jeżeli jest y równa się ax plus b, tak jak tu macie, to y i x podejmują tylko jedną, na pewno kluczową decyzję. Jestem funkcją liniową, a całą resztą zarządzają liczby, które będą stały obok x, a albo b, czyli bez x. W przykładzie c, a to oczywiście liczba minus dwa, b jest liczbą trzy. Przykład d. A jest oczywiście pierwiastkiem z dwóch, b minus pierwiastek z trzech. Generalnie, tak jak zawsze, łatwiej będzie nam przy liczbach całkowitych. Najwięcej będzie takich przykładów, gdzie te liczby będą całkowite, a, b. Lecz zdarzać się będą nam i ułamki, i pierwiastki. No w końcu pracujemy ze wszystkimi liczbami rzeczywistymi. W przykładzie f, g i h macie funkcje zapisane za pomocą f od x, g od x, h od x. Zawsze to łatwiej powiedzieć. Podaj współczynniki a i b z przykładu c, y równa się minus dwa x plus trzy. Ile wynosi a i b? Podaj współczynniki funkcji g i od razu wiadomo, które patrzymy. A więc przykład f. Przy takim zapisie dokładnie liczba a jest zerem, a b jest siódemką. Dlaczego? Bo pełny zapis a i b funkcji f wygląda następująco. zero xów plus siedem. Teraz widzimy liczbę a, ale oczywiście zero xów to po prostu zero. zero plus siedem zostaje sama siódemka. I tak to najczęściej będzie wyglądało. Zresztą z funkcją y równa się siedem, czyli dla każdego x y jest siódemką, mieliśmy już do czynienia i na wcześniejszej lekcji, tej, którą mieliście na YouTube'a, a także na wcześniejszych lekcjach związanych z funkcją. Przy funkcji g a jest oczywiście liczbą minus cztery, b jest zerem, czyli pełny zapis minus cztery x plus zero.
którego oczywiście najczęściej nie napiszemy. Zapiszemy krótko y równa się minus cztery x lub g od x równa się minus cztery x. I funkcja h od x równa się zero, czyli funkcja, gdzie i a jest zerem, i b jest zerem, która oczywiście też może być zapisana y równa się zero, tak samo jak te funkcje, na przykład d mogłaby być zapisana k od x równa się jedna trzecia x minus pięć drugich. Oswajamy się z obiema formami zapisu y, f od x, g od x, ale także macie bez problemów, mam nadzieję, wskazywać, ile wynosi a, ile b. Ogólnie mówimy, że liczba a to jest ta stojąca przy x, b wyraz wolny. Czyli wracając do tego zapisu, a liczba stojąca przy x, b wyraz wolny. Liczba stojąca przy x będzie, no cóż, kto stoi bliżej ważnej, istotnej rzeczy, jaką jest funkcja argument, jak to w życiu bywa, ma często bardzo istotny wpływ, o którym się przekonamy i w tym momencie, jak już się o tym przekonamy, to tej liczbie z kolei z uwagi na istotę jej ważności nadamy też osobną nazwę. No dobra, wszystkie te funkcje, te wzory były funkcjami liniowymi, czyli mamy ile tutaj osiem przykładów, przedstawiały funkcję liniową. Kiedy nie mamy do czynienia z funkcją liniową? Wtedy, gdy na przykład mamy x podniesione do jakiejś potęgi, nieważne co tam będzie dalej, może być to nawet zapis y równa się x do czwartej plus trzy x minus jeden, czyli zobaczmy, ten fragment wygląda identycznie jak kawałek funkcji liniowej, ale to x do czwartej decyduje, że to całe, czyli ten cały wzór nie jest funkcją liniową. Czyli nie, że kawałek nam pasuje, jest to funkcja liniowa, nie, cały wzór. Musimy patrzeć na cały wzór i zwracać uwagę. Więc zwracamy, czy x został do jakiejś potęgi podniesiony. Jeżeli będzie zapis y równa się pierwiastek z x, a wy wiecie, że x pierwiastek jest też potęgą drugiego stopnia, pierwiastek to x do jednej drugiej, to znów nie mamy do czynienia z funkcją liniową, mamy do czynienia z funkcją pierwiastkową.
No dobra, o innych funkcjach będziemy sobie jeszcze gadać w przyszłości. Wróćmy do tematu funkcja liniowa. Co po pierwsze? No to po pierwsze, jak zawsze, wykres. Jeżeli już wiesz, że jest to funkcja liniowa, to żeby narysować jakąkolwiek prostą, nie potrzebujesz Bóg wie ile punktów i rysujemy, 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 a poszło. Prostą, tylko wystarczają dwa. Wystarczą dwa punkty. No to znaczne ułatwienie, bo pamiętacie, że gdy zaczynaliśmy rysować wykresy funkcji, to jedną z pierwszych rzeczy było, ok, ja wiem, mogę zaznaczyć punkty, muszę obliczyć, a proszę pana, ile tych punktów ma być? Oczywiście to był pierwszy problem. Ile? Tyle, żeby wystarczało. Dla funkcji liniowej wystarczają dwa. Wystarczą dwa. Jednak, tak jak na moim wykresie robiłem to wcześniej, zawsze pamiętajcie, lepiej jest zrobić trzy punkty. Z tego względu, że jeżeli, jeżeli wasze trzy punkty z rachunków, a wiecie, że macie narysować prostą, no bo już kojarzycie, że wzór przedstawia prostą i jeżeli macie trzy punkty i one będą w jednej linii, to na pewno macie prostą. Jeżeli natomiast obliczyliście współrzędne trzech punktów, a okaże się, że one są tak ułożone, a miała być to linia prosta, to któryś z tych punktów na pewno nie znalazł się tam, gdzie powinien. Znajdowanie, rozpoznawanie, że się pomyliliśmy, jest też bardzo ważne. Nie, że robimy wszystko, bo zawsze się gdzieś można mówić, nie, na pewno robię dobrze, do, nie, nie, przecież dobrze punkty zaznaczyłem, o, prosta wygląda. Nie, nie, nie. Popełniliśmy pomyłkę, skorygujcie, to bardzo normalna rzecz. Mam nadzieję, że już się też do tego przyzwyczailiście na lekcjach matematyki, że pomyłki po prostu korygujemy. I tyle. No dobra, wracam do tych wzorów, które były tutaj. E, wymażmy to, co niepotrzebne w tej chwili. Mażmy to. To nam nie będzie też potrzebne na razie, na chwilę. I wykresy funkcji. Przykład A. Rysujemy. Czyli, tak jak zawsze, biorę x, na trzy x minus jeden, no to chyba jedynkę na początek wezmę. Obliczam y, wychodzi dwa, mam więc punkt o współrzędnych jeden, dwa. Jakiś jeszcze? No jak będzie zero, rzeczywiście, chociaż dwójka też by nie było źle. Y wychodzi minus jeden, zero, minus jeden. Uważać na ten punkt. Widzieliście, jak się nie uważa, to czasami ręka chce go zaznaczyć zupełnie gdzie indziej, więc uważać. Niestety będę rysował układy współrzędnych od ręki, żeby nie zabierać wam czasu.
Będzie to nabazgrane. I teraz tak, generalnie zawsze będziecie mieli do rysunków kratki, czyli jeżeli będzie to arkusz maturalny, macie kratki, linijki i no prostą warto zrobić od linijki, ale nie macie takiego wcale obowiązku. Na pewno rysunki musicie robić długopisem. Bezwzględnie. Długopisem, nie ołówkiem, nie kolorowym długopisem, wszystkie jednokolorowym, nie mieszać, że to ładnie. Ja wiem, super, pięknie wygląda, yy, ale oczekuję od Was w każdym razie na kartkówkach sprawdzianach, że będzie to jeden <laughs> kolor i każda funkcja w osobnym układzie współrzędnych. Więc zaznaczam punkt jeden, dwa. Proszę bardzo. I punkt x jest zero, y minus jeden, czyli minus jeden jest tutaj, czyli punkt znalazł się w tym miejscu. No i teraz pamiętajcie o tym, że tak zrobiony rysunek nie przedstawia prostej, tak narysowany wykres przedstawia funkcję, która ma początek w jednym z punktów i koniec w drugim, tak? Jej dziedzina to by było od minus jedynki do jedynki, a przeciwdziedzina, przepraszam, dziedzina od zera do jedynki, przeciwdziedzina od minus jeden do dwójki. Koniec. Funkcja nie ma początku, linia prosta nie ma początku w naszym przypadku, te punkty mógłbym brać, o tym będziemy sobie jeszcze mówić dalej. W każdym razie mieliście narysować linię prostą, więc ona powinna wyglądać w ten sposób. Poprawmy te punkty. I teraz tak, nabazgrane, ale bezwzględnie z mojego rysunku wynika, że do tej prostej należy punkt o współrzędnych jeden, dwa oraz punkt o współrzędnych zero, minus jeden. I te punkty decydują, że to jest to, co powinno być. O tym też będziemy jeszcze rozmawiać. Weźmy najbardziej brzydki przykład. E, y równa się pierwiastek z dwóch x minus pierwiastek z trzech. No i zobaczcie tutaj, decydując się na zero, bardzo łatwo obliczę y. Nazwijmy to obliczanie, po prostu mi wyszedł. Czyli mam punkt o współrzędnych zero minus pierwiastek z trzech. Jeden punkt oczywiście za mało. No i teraz x, żeby było łatwo liczyć. Jak wezmę jedynkę, pierwiastek z dwóch, nie, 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 nie. Najlepiej wziąć pierwiastek z dwóch. Pierwiastek z dwóch razy pierwiastek z dwóch. Czyli zapiszmy sobie. Też nie będzie to za ładnie, ale taką liczbę może dam radę zaznaczyć. Czyli w sumie najlepiej by było, gdybym wziął taką liczbę, żeby mieć tutaj pierwiastek z trzech. Ok, wezmę jeszcze jeden punkt.
O, i tyle na temat trzech punktów. Zaznaczyłem odruchowo dwa. Dobra. Jeżeli chcecie, możecie wziąć sobie oczywiście trzeci. Ja już tutaj nie będę się wracał. Tu mam trzy akurat. X wezmę sobie tak, żeby był pierwiastek z trzech. Zrobię to w następujący sposób. Wtedy y, czyli dwa pierwiastki z trzech, odjąć pierwiastek z trzech. Wychodzi mi pierwiastek z trzech, to jest oczywiście pierwiastek z sześciu. No tak, zdecydowanie będzie łatwiej zaznaczyć. Jak widzicie, przy liczbach niewymiernych nie jest łatwo zaznaczyć. Nie, nie złapię takiego miejsca na kratce, żeby to było tak bardzo, bardzo ładnie. Więc skoro tak i nie jestem komputerem i nie mogę sobie dobrać skali, to moje punkty, poza może tym zero minus pierwiastek z trzech, <coughs> jeden minus jeden, nie będą na pewno zbyt ładnie zaznaczone. No, przynajmniej to można sobie zrobić minus dwa, a więc minus pierwiastek z trzech będzie znajdował się gdzieś tutaj. Mam jeden punkcik. Drugi punkt to dwa pierwiast-, pierwiastek z dwóch oraz dwa minus pierwiastek z trzech. Na pewno jest to liczba dodatnia, a ponieważ pierwiastek z dwóch to pierwiastek, dwa to pierwiastek z czterech, na, z całą pewnością dodatnia i niedaleko gdzieś liczby zero. Gdzieś na pewno niedaleko liczby zero. Pierwiastek z dwóch to więcej niż jedynka, więc jeżeli tutaj zaznaczymy sobie jedynkę, to pierwiastek z dwóch tu, pierwiastek dwóch tutaj, a ta liczba na pewno gdzieś tu dosyć blisko zera. Tu będzie gdzieś jeden. I tak mniej więcej wygląda ta prosta. Gdybym zaznaczał ten punkt, pierwiastek z sześciu, pierwiastek z sześciu to jest troszeczkę więcej tym razem niż dwa. Pierwiastek z trzech będzie na pewno mniej niż dwa. No, proszę bardzo, nawet na tak paskudnym rysunku daje się to jakoś umieścić.
No dobra, czyli robienie samych wykresów linii funkcji liniowej nie jest niczym nowym. Oczywiście ten przykład nie jest fajny. Wy natomiast najczęściej będziecie robić wykres o czegoś takiego. No, myślę, że tu bez problemu sobie podacie e, x-a takiego, żeby było łatwo liczyć te dwa, trzy ewentualnie punkty. Tak samo w tym przypadku C, no w tych gorzej. Ja natomiast jeszcze szybciutko narysuję wykresy tych funkcji, bo z tymi będziemy sobie gdzieś tam w przyszłości zaraz pracować. Czyli przykład f. Jakiegokolwiek x bym nie wziął, y wynosi siedem, czyli dla x jedynki y wynosi siedem, dla x trzy y wynosi siedem. Funkcję taką oczywiście nazywamy stałą. jeden, siedem, jaki tam miałem jeszcze trzy, też siedem, zawsze wynosi siedem, czyli y równa się siedem. To jest ta prosta. I dla porównania jeszcze od razu na tym samym wykresie, nie, nie, weźmy na, zawsze na każdym innym, funkcja h, y równa się zero. I zobaczcie na problem, jaki tutaj się natykamy. Y równa się zero, czyli funkcja h dla jedynki jest zero, dla dwójki jest zero, czyli cały czas jakiegokolwiek x wezmę, y jest zero. Zaznaczam punkty. jeden, dwa, rysuję. Nie bardzo. Rzeczywiście lepiej by było tu zrobić kolorem. O, proszę bardzo. H od x równa się zero. Natomiast, tak jak powiedziałem, na sprawdzianie, na maturze macie tylko jednokolorowe długopisy. Więc fajnie jest robić kolorowo. W sumie też tu staram się używać koloru X, liczby podzielać, ale jednak nie zawsze to wychodzi tak, że z kolorów możecie korzystać. Więc jeżeli macie zrobić ten wykres, a możecie tylko użyć długopisu i chcecie narysować, chcecie, żeby było widać z jakiejś, jest powód, że musicie narysować tą prostą, no to nie ma wyjścia. Trzeba po prostu to narysować jakoś grubiej, nazwać. I no cóż, widoczne to nie jest za bardzo. Jeszcze jedna próba.
Może teraz. O. I uważać, że ta prosta jest tutaj. No dobra, minus cztery x, przykład G. I znowu bardzo łatwo wskazać jakieś x-y. Oczywiście zero. Jeżeli ktoś potrzebuje jeszcze jednego punktu, to na przykład warto minus jeden, cztery, czyli zero, zero, jeden, minus cztery i minus jeden, cztery. No już nawet nie będę liczył. Minus jeden, cztery. A niestety nie ma wyjścia. Raz, dwa, trzy, cztery. Poprawmy. Za bardzo się pospieszyłem. Minus cztery, minus cztery. Raz, dwa, trzy, cztery. Minus cztery. Naprawdę wolałbym to na lekcji robić. Dobra. Tak wygląda ta prosta. Ok. Nazwijmy prosta. A, w cudzysłowie. Więc tak, szybciutko podsumowując. Liczba A, liczba B ma znaczenie, będziemy o nich mówić, rządzą wykresem. Jak widzicie, moje linie za każdym razem no, różniły się. Funkcja była tutaj na przykład malejąca, tutaj funkcja stała. Wszystkim, wszystkim tym zarządzają liczby A. Jak wygląda, jak, jak dokładnie jest ułożona w układzie współrzędnych ta linia prosta, tym zarządzają liczby A i B do spółki. Natomiast Y i X decyduje tylko o jednej rzeczy. Jestem funkcją liniową. Zdecydowanie najważniejszej rzeczy, ale cała reszta jest powierzona liczbom i one wtedy podejmują decyzję. Dobra, waszym zadaniem jest narysować w domku następujące wykresy funkcji sobie na kartce i odpowiedzieć sobie na pytanie, o czym decyduje liczba A. Do domu nie wysyłacie mi, to jest po prostu zwykła praca domowa. Macie następujące wzory funkcji.
Tu już rysowaliśmy, czyli mamy tak, liczba A wynosi pięć, liczba A wynosi trzy, liczba A wynosi minus dwa. Jak widzicie, B cały czas jest zerem. Dlaczego B tu ma być zerem? Bo chcemy zobaczyć tylko, co decyduje A. B nie zmienia się, jest samo, mogłoby być też z jedynką, to nie ma znaczenia, ale macie najłatwiejszy przypadek, najmniej rachunków. Może tak, nie najłatwiejszy, ale nie ma nic trudnego, tylko najłatwiejszy, najzwyklej, żeby było mniej rachunków, to tak już poplątałem. Ok, mamy dla A, gdy są dodatnie, A, jak widzicie, liczba dodatnia, tu A ujemna. No i oczywiście przypadek A jest zerem macie w dwóch przykładach. A jest zerem, jest to w przykładzie F, A jest zerem i w przykładzie H, nie tylko A, ale i B jest zerem. Jak to wygląda? Wnioski są banalne, być może już niektórzy z Was to nawet gdzieś zobaczyli sobie. Te przykładziki do domu. Na dzisiaj to wszystko. Pozdrawiam.